A w tym tygodniu w JS News bardzo duże zmiany w Svelte. Zbliża się Chrome Dev Summit. Duże update'y przeglądarek Chrome 87, Firefox 83 oraz Safari 14. Firefox. Publiczna dyskusja na temat DNS over HTTPS. Nowy update Electrona, teraz już w wersji 11. A na koniec śmieszna historyjka na temat VSCode Stories.
Devspresso.
Newsy przedstawi dzisiaj Julek.
I Łukasz.
Cieszę się, że znowu dołączyłeś do DevSpresso, Łukasz, bardzo mi miło.
Cześć Julek, ciebie też dobrze słyszeć. O czym będziemy gadać?
O czym będziemy gadać? To jest doskonałe pytanie. Ja zacznę od tego, że pogadamy przez chwilę o Svelte. Czy tak ci pasuje?
No jasne.
No, Svelte. Trochę na topie, trochę nie na topie. To jest tak jakby, wiesz, warto wiedzieć, ale nie wszyscy się tym interesują, bo w sumie nie jest to jakoś tak najważniejszy framework, ale okej.
No, raczej niszowa technologia.
A wydaje się tak, a już parę procent rynku mają. Już słyszałem o tym, że budują projekty w Svelte, tylko trochę jest strach wejść na dużą skalę, jakieś mikroserwisy czy coś takiego. Ale okej, od początku. Dostaliśmy informację od Svelte ze względu na to, że odbyła się konferencja na temat tej biblioteki 18 października, a obecnie zaczęły się pojawiać wpisy od różnych autorów Svelte na temat tego, jak widzą przyszłość tej biblioteki. I zdaje się, że totalnie zmieniają podejście do budowania swoich aplikacji i pracują nad naprawdę poważnymi rzeczami.
O?
Tak, zmiana wymaga tego bo docelowo ma być dość poważna. Zacznijmy od tego. Svelte zamierza zaprzestać używania obecnie budowanego frameworku, czyli Sapera. Jak sami piszą, pisany jest on od 2 lat, więc pora by było coś pozmieniać w nim i trochę legacy code'u przepisać, ale jak piszą dalej, web się tak zmienił, że nie widzą celu zmieniać Sapera i preferują pójść inną drogą i dlatego Sapper nigdy nie osiągnie wersji 1.0. Więc jeżeli macie jakiś projekt na Saperze, bardzo mi przykro, ale nigdy nie dostaniecie wersji 1.0 Sapera. I po kolei. Wprowadzają Svelte Kit, czyli CLI. Obecnie dostępna jest wczesna beta i jeszcze nie ma co się przymierzać, ale z pewnością warto wiedzieć. Zamierzają tam korzystać ze Snowpacka, z którym bardzo blisko współpracują nad nowymi dodatkami, jak na przykład SSR. A dlaczego Snowpack? Ano dlatego, że wspiera i jest jednym z ważniejszych graczy, jeśli chodzi o temat wykorzystania w przeglądarkach modułów natywnych, czyli tak zwanych ECMAScript Modules, ESM. A dlaczego tak robią? A dlatego, po pierwsze, że można oraz dlatego, że jest szybciej i nie trzeba już budować swoich projektów. Dodatkowo istnieją już narzędzia, które pomagają pisać kod w ten sposób, bez budowania, bez bundlowania.
Czekaj, że co proszę? Jak to bez bundlowania? Bo jak to ma działać szybko, skoro masz niezoptymalizowany kod?
No masz rację, no masz rację.
Dlatego też napisali, specjalnie dla ciebie, Łukaszu, że to nie tak, że przestają używać bundlerów. Teraz pod spodem Svelte CLI mają rollupa, ale zamierzają go używać wyłącznie do optymalizacji kodu. Dodatkowo bardzo mocno zaznaczają, że wspierają budowanie apki pod serverlessa. Svelte już można używać w serwisie Vercela na przykład po wykorzystaniu jednej dodatkowej paczki tylko. Niestety ta paczka jest właśnie na Sapera napisana, którego zamierzają porzucić, ale mniejsza. A całe wsparcie serverlessa przeniosą teraz do Svelte CLI. A, no i może dla niektórych bardzo ważna sprawa, nie wydadzą nic bez pełnego wsparcia dla TypeScriptu.
No i chociażby z tego powodu musi tu istnieć jakiś bundler, bo przecież przeglądarki takie jak Chrome nie rozumieją TypeScriptu.
Tak, dokładnie. To jest sama prawda. Więc potrzebują jakiegoś bundlera. Jednak to, co zamierzają zmienić, to nie zamierzają budować całego projektu, a wyłącznie go optymalizować na ESM. I to jest ten psikus. No, ale to tyle na temat Svelte.
Dobra, to teraz pora na mnie. Słyszałeś już o tym, że twórcy Chrome organizują konferencję?
Ano nie, co ciekawego będzie?
No więc tak, googlowska konferencja Chrome Dev Summit odbędzie się w tym roku zdalnie, 9 i 10 grudnia. Oprócz ciekawych tematów, do których jeszcze wrócę, to najbardziej intryguje mnie czas, w którym to się będzie odbywać. No bo tak, zaczynamy 9 grudnia 18:30 Keynote Chrome and the Web in 2020. I w tym talku będzie uczestniczyć aż 7 osób.
Sporo.
Keynote jest przewidziany na 45 minut i powiedziałbym, że to taka standardowa długość jak na początek konferencji. No ale kolejne talki są już sporo krótsze, bo pierwszego dnia mamy ich aż 13 zaplanowanych w przedziale czasowym 3 godzin, więc każdy ma slot mniejszy niż 15 minut.
To brzmi jak speed dating z deweloperami z Google'a.
Tak, dokładnie. A drugi dzień wygląda bardzo podobnie. Okej, to czego można się spodziewać po tej konferencji? Mamy 4 różne talki o Google Vitals, czyli metrykach, według których wyszukiwarka ocenia naszą stronę.
To jest ważne.
Kolejne 2 talki są o PWA, sporo o narzędziach deweloperskich, oczywiście JavaScript, WebAssembly, aha, no i performance. Jednym zdaniem to wydaje mi się, że to jest taki must go dla deweloperów webowych. A czy zauważyłeś, Julku, jak ostatnio popularne stały się instagramowe stories? Śmieszne w ogóle, że to, co zapoczątkował kiedyś Snapchat, a podpatrzył Instagram i nazwał stories, teraz nazywa się stories.
<laughs> Racja.
Więc jakąś formę stories można znaleźć praktycznie w każdym socjalnym medium. Facebook, zdjęcia Google, LinkedIn. Ostatnio powstała nawet wtyczka do VS Code Stories.
A tak! A słyszałeś, że ten gość od wtyczki ze Stories do VSC to sprzedał potem ten pomysł?
Tak, wiem. Wiesz, jaka była historia?
Historia? Nie wiem, myślałem, że fajne, nagrał filmiki, dlatego to ktoś kupił potem.
No tak, to już mówię.
Ben Awad to jest taki youtuber programista.
No, no.
On stworzył tą wtyczkę na kolokwialnym kolanie w kilka godzin, nie wiem, kilka dni, w jakimś krótkim czasie.
Aha.
Udostępnił społeczności, pochwalił się na swoim kanale na YouTubie i wszystko było bardzo fajnie.
Mhm.
Ludzie dzielili się treścią, do której ta wtyczka była stworzona, czyli swoim kodem w VS Code.
<laughs> Brzmi zajebiście nudnie, nie?
Tak, wiesz co, było fajnie przez jakieś 30 minut, bo po 30 minutach ktoś odkrył, że można wstawiać tam porno. Mało tego, mało tego. Każdy może sobie ustawić awatar, jaki chce, nie? Więc osoby udostępniające porno zmieniły awatar na taki sam, z którego korzystał autor wtyczki Ben.
<laughs> Boże, jednak ludzie to ludzie, nieważne czy deweloper, czy nie, człowiek to człowiek, prawda?
Tak, człowiek wszędzie potrafi wstawić porno.
<laughs>
Więc Ben próbował walczyć z tym problemem, ale long story short, jak przyszedł ktoś, kto chciał odkupić ten projekt, to był bardziej niż chętny uwolnić się od tej odpowiedzialności.
Okej, dobra, to jest ciekawa, ciekawa historia. Zalinkujemy kanał Bena w takim razie w przypisach do odcinka oczywiście, żebyście mogli sami zapoznać się z tą historią. Ciekawe.
Okej, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten wątek poboczny wśród newsów. Ja o nim wspomniałem dlatego, że jeden z talków na konferencji Google'a właśnie jest o storiesach.
A, rozumiem. Dobra, no to wracamy do meritum w takim razie, bo ja mam kolejne wiadomości i chwilę mi to zajmie, słuchaj, bo to są update'y przeglądarek.
Oh my god.
Tak, to prawda. Często na DevSpresso przychodzi nam opowiadać o update'ach przeglądarek. Staramy się was nie zanudzać i tym razem również się postaramy, ale wszystkie trzy największe przeglądarki wydały swoje update'y. Także ten tydzień przyniósł nam update'y ze świata przeglądarek. Chrome 87, Firefox 83 i Safari 14. Zerknijmy co najciekawszego. Zmiany są interesujące, bo mamy dość sporo mięsa, trochę ciekawych pierdół oraz poprawę wydajności działania i bezpieczeństwa, jak wiemy, no nie?
Dobra, to dawaj, ja jestem ciekawy pierdół.
<laughs> Myślę, że najciekawsza pierdoła dla ciebie to będzie to, że w Chromie można teraz zarządzać kamerkami, które mają tak zwaną kontrolę PTZ, czyli pan, tilt i zoom, czyli przesuwanie, pochylanie i powiększanie. Wspominaliśmy jakiś czas temu, że w becie to wprowadzają, a teraz weszło już do przeglądarki całkowicie. Jakby wyobrażasz to sobie? Wyobrażasz sobie tą kamerkę jak bzit, bzit, bzit?
Bardzo, bardzo zabawna sprawa. Już nie jest istotne, że padami można sterować gierki i obsługiwać żyroskopy dla 3D. Potrzebujemy sterować kamerami z pan, tilt and zoom.
To ja osobiście chcę, żebyśmy mogli sterować wysokością biurka stojącego z przeglądarki. Także to PTZ będzie dostępne dla nas z nawigatora bezpośrednio. Grzecznie będzie się to pytało usera o zgodę oczywiście i jak user się zgodzi, to jazda. Możemy zasuwać kamerką w górę, w dół, prawo i lewo, zoomować i odjeżdżać ile kto woli.
Druga pierdoła. Chrome zaczął testować możliwość dodawania swoich czcionek prosto z komputera. To znaczy, że jeśli mamy czcionki lokalnie, to spokojnie możemy je podpiąć do weba i sprawdzić, jak wyglądają. I może się to wydawać bez sensu dla deweloperów, ale jeżeli słuchają nas designerzy, to z pewnością wiedzą, że to może być istotny dodatek dla nich, ponieważ sam Chrome tłumaczy to tak, że Figma, Gravity czy Photopea działają już w sieci i ta opcja po prostu może się przydać do tego, żeby jakieś czcionki, które nie znajdują się w internecie, mogły zostać pokazane live.
Nie, to zdecydowanie racja.
No i kolejna rzecz od Chroma, w końcu nie pierdoła. Poprawili wydajność przeszło pięciokrotnie, a strony wczytują się 7% szybciej. Jak sami się chwalą, baterie urządzeń, na których działa Chrome, działają dłużej o ponad godzinę i 25 minut. Dzięki ich poprawkom. To są ich zamknięte benchmarki, ale w to nie będziemy wnikać. Wiesz, jak to zrobili?
Wiesz co, nie mam pojęcia. Może coś przepisali albo przestali zajmować 1000 procesów naraz.
Ano nie do końca. Wykonali dwie bardzo ważne rzeczy dla działania przeglądarki. Po pierwsze, zakładki działające w tle już nie mają tak łatwo i będą zwalniane. Jest to tak zwany tab throttling. Od teraz tylko co minutę będą mogły sprawdzać, co tam się dzieje i update'ować swoje stany. Nie będzie to przeszkadzało słuchać muzyki czy filmom, które są streamowane w tle, ale taki nasz customowy JS, tak jak ty czy ja byśmy napisali, nie uruchomi się częściej niż raz na minutę i już. A po drugie, przeglądarka sprawdza, która karta jest widoczna i jej działanie jest najważniejsze.
O, to jest całkiem miłe.
To jest całkiem miły feature, no nie? Dobra, ale starczy o Chrome, bo mam jeszcze dwie przeglądarki do wspomnienia. I teraz tak, Safari. Safari wywaliło support dla Flasha. To jest bardzo ważny update w security, czyli w końcu w najważniejszych przeglądarkach można uznać Flash is dead. Trochę to zajęło i wiemy, że nie wszystkie gierki udało się przepisać w czasie, ale trudno. Na Safari Flash również nie jest już teraz dostępny. Niestety wiemy, że sporo firm ma całe oprogramowanie napisane we Flashu i że jest to dla nich sporo kłopot. No a jak jako deweloperzy wiemy, przepisywanie projektów nie dzieje się przez weekend, zwłaszcza tych sporych. Dalej, poprawili wizualnie zakładki. Gratulacje. No tutaj będę bił bekę trochę z Safari, bo chwalą się jedną z rzeczy, że poprawili wizualnie zakładki. No update naprawdę godny pochwalenia się, <laughs> winszuję, zakładki teraz, taby będą wyglądały lepiej.
A czego możesz spodziewać się po firmie, która update'uje wygląd swoich telefonów raz na 5 lat?
No ostatnio jak nagrywałem z Aleksandrem, to również wspominał, że opracowania Apple'a na temat tego, co zmienili tak naprawdę pod spodem, niewiele wnoszą Ale z pewnością dowiesz się na temat tego, jak wizualnie zmieniły się rzeczy.
Mhm.
Polityka firmy. Kolejna sprawa, dostarczyli wsparcie dla 4K HDR. HDR wchodzi w życie. Niestety musisz mieć Big Sura, czyli najnowszą wersję oprogramowania macOS, żeby to działało. Tego samego będzie wymagać wbudowany w przeglądarkę translator.
Wiesz co, mnie nie obchodzi 4K HDR. Ja nie podbijam jeszcze wersji systemu, a zrobię to dopiero, jak przestanę czytać o problemach z tym update'em. To mi przypomina trochę update Windowsa.
No.
Jak uruchamiasz komputer, wchodzi update, usuwa ci dane. <laughs> No super.
<laughs>
Nie da się nawet rewerta zrobić. Ja mam za dużo pracy, żeby bawić się w takie rzeczy.
To jest prawda, ja też ciągle nie wcisnąłem tego guzika, natomiast ludzie w mojej firmie, przynajmniej dwie osoby, które spotkałem online, zwróciły uwagę na to, że nie poszło to najlepiej.
Mhm. Sorry, nie mogę pracować przez tydzień, aktualizuję system.
Okej, ostatnia przeglądarka, pozwól mi, ostatnia przeglądarka, o której muszę powiedzieć. Firefox 83. Tutaj jest jedna istotna zmiana, która nas interesuje. HTTPS Only Mode. Przeglądarka teraz będzie od zawsze próbować łączyć się przez HTTPS zamiast wpisane w pasku HTTP, czyli extensiony wszystkie, które to robią, będzie można wyłączyć. Zresztą spoko, że można te rozszerzenia przynajmniej mieć, bo Firefox na Androida zrobił swego czasu taki update, nie wiem czy wiesz, że nadal nie mam możliwości odzyskać swoich extensionów do blokowania śmieci w sieci. Tak bardzo przepisali przeglądarkę na Androida, że nie da się zainstalować znacznej ilości rozszerzeń i muszą zostać dostosowane. I to jest taki po prostu no, Firefox. No ale to tyle, jeśli idzie o Firefoxa.
O nie, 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 tu się mylisz. Na temat Mozilla i Firefoxa to ja jeszcze mam ciekawostkę. Mozilla zamierza włączyć funkcję DOH w Firefoxie dla wszystkich użytkowników na całym świecie, ale chce wcześniej uzyskać informacje od dostawców usług internetowych, rządów i firm.
W sensie konsultacje społeczne masz na myśli? Bo Uber to robi tak, że najpierw wchodzi do Polski, Portugalii czy innej Ugandy, a potem się pyta, czy może. O co tu chodzi?
No właśnie, decyzja twórców przeglądarki o rozpoczęciu okresu konsultacji publicznych została podjęta po tym, jak organizacja spotkała się w zeszłym roku z krytyką Wielkiej Brytanii za plany wsparcia DOH w Firefoxie. No i pewnie się zaraz mnie spytasz, czym jest DOH.
Czekaj, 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 mam pytanie. Czym jest DOH?
No właśnie. DOH, czyli DNS over HTTPS, szyfrowana alternatywa dla klasycznego DNS, czyli Domain Name System. DOH działa poprzez szyfrowanie zapytań DNS, które zwykle są wysyłane w postaci zwykłego tekstu i ukrywanie ich w normalnie wyglądającym ruchu internetowym HTTPS. Po wdrożeniu w przeglądarkach takich jak Firefox, protokół umożliwia użytkownikom ukrycie witryn, do których uzyskują dostęp, przed zewnętrznymi obserwatorami takimi jak dostawcy usług internetowych i rozwiązania do zarządzania ruchem w przedsiębiorstwach. Chociaż protokół ma wiele zalet dla prywatności użytkowników, dostawcy usług internetowych i organy ścigania wypowiadali się przeciwko niemu, a najgłośniejsze głosy pochodziły właśnie z Wielkiej Brytanii. Presja wywierana na Mozilla w tym kraju była tak duża, że producent przeglądarki ostatecznie wycofał się i zgodził się odwołać DOH w Wielkiej Brytanii. Zamiast tego Mozilla włączyła DOH dla wszystkich użytkowników Firefoxa w USA.
O.
Testuje tę funkcję na dużą skalę od lutego tego roku.
No to już trochę czasu działa.
No tak, Mozilla zawsze planowała udostępnienie DOH wszystkim swoim użytkownikom na całym świecie, no a teraz poza Wielką Brytanią, gdzie obiecała jej nie wdrożyć.
To jest bardzo ciekawe, że akurat tam nie. Ciekawe, czy to naciski rządowe, prywatne, co do tego doprowadziło.
Nie, no jasne, rządowe, prywatne, wszystkie. Obecny okres konsultacji jest tutaj sposobem na udzielenie zainteresowanym stronom, czytaj rządy, dostawcy usług internetowych, zabrania głosu w tej sprawie i uniknięcia przyszłych problemów z wdrożeniem DOH. Apple, Google i Microsoft ogłosiły również plany obsługi protokołu DOH w swoich produktach i wszyscy wyciągnęli wnioski z krytyki, z jaką musiała się uporać Mozilla i wdrażają przyjazne dla przedsiębiorstw implementację DOH od samego początku. Na przykład Google planuje uruchomić DOH dla wszystkich użytkowników Chrome na początku tego roku. Można się zatem zaraz spodziewać kolejnych dużych update'ów.
Racja, racja. To wskazuje wszystko na to, że zaraz wejdzie kolejny update. To całkiem spory i istotny, jeżeli chodzi o działanie internetu, no nie?
Tak, całego internetu.
Łukasz, z mojej strony to już jest wszystko, co znalazłem istotnego w świecie JavaScriptu w tym tygodniu. Czy może ty masz jeszcze jakieś informacje?
O widzisz, tak się składa, że umknęła ci bardzo jedna ważna informacja. I to jest update Electrona.
O, to ciekawe. Dawaj.
Popularny framework do tworzenia aplikacji desktopowych na stacku webowym wyszedł niedawno w wersji 11. Update ten naprawia bugi, dodaje feature'y, poprawia performance oraz dodaje eksperymentalny support dla Apple Silicon, czyli nowej architektury procesorów dla Maców. Lista zmian jest bardzo solidna, no ale ja nie używając tej technologii na co dzień nie potrafię nic o niej więcej powiedzieć.
No, Electron jest ekstremalnie precyzyjny w swoich update'ach i ja ich dostatecznie też nie rozumiem. To jest po prostu changelog.
No tak, to jest changelog, ale wiesz co, wydaje mi się, że i tak najbardziej nośnym medialnie update'em w tym changelogu to jest wsparcie właśnie dla tej nowej platformy Apple. I znajduje się na samym szczycie changeloga. Co każe mi zadać pytanie, czy oni przypadkiem tak nie ustawili daty tego dużego release'u, żeby skorzystać na tym zamieszaniu, jakie teraz przeżywamy właśnie z Apple Silicon. I to jest właśnie, to jest temat sam w sobie. Jak bardzo jedna firma potrafi wstrząsnąć światem developmentu. Wypuścili nową architekturę, nie wiem co, tydzień temu? Ile jest w tych komputerach w rękach ludzi na dziś? 100? 1000? Procentowo to jest tak pomilialnie mało, że to jest błąd statystyczny.
Oho.
A jednak producenci oprogramowania przeskakują przez siebie nawzajem, żeby ich produkty były jak najszybciej kompatybilne.
Prawda, prawda. Firefox robi to samo zresztą. Eksperymentalne wsparcie natywne dla M1 jest już w wersjach nightly, a te wersje to są najbardziej cutting edge od Firefoxa wersje. Wydaje mi się, że ich jest tam 6, jeżeli dobrze pamiętam, że Firefox ma wersję zwykłą, zwykłą z betą, wersję dev, wersję dev z betą i potem dopiero wchodzi nightly.
To w tym momencie ja już serio nie mam nic do powiedzenia w tym tygodniu i wystrzelałem się ze wszystkich newsów. Kończ.
<laughs> Ok, to znaczy, że obaj już nic nie mamy. To dzięki wielkie, że wpadłeś w tym tygodniu jeszcze raz i zapewne usłyszymy się niedługo. Wiem też, że hitem tego odcinka pozostaje to, co powiedziałeś, że ludzie wszędzie dadzą radę wstawić porno oraz <laughs> Mozilla będzie musiała się uporlać.
<laughs> Tak, ludzie dadzą radę wszędzie wstawić porno. Hej.
Cześć, dzięki.